Co kwartał się pytałem, co mogę zrobić, żeby więcej zarabiać, bo wiesz, to było w TFI,
To jest odważne podejście. Co kwartał to jest częsta podwyżka.
to nie znaczy, że co kwartał dostawałem podwyżkę.
Mhm.
Wtedy, kiedy ja pracowałem, to tam był taki roczny cykl bonusowy, więc przede wszystkim jak miałem jasne cele, wiedziałem, co mam zrobić, to wiedziałem, że dostanę taki czy siaki bonus, ale oprócz tego cały czas dawałem znać, że mi zależy, żeby jak najwięcej zarabiać. Ja nawet nie mówiłem, że chcę mieć podwyżkę czy coś, tylko mówiłem wprost, zależy mi, żebym zarabiał tak dużo, jak dużo mogę. To co mogę zrobić, żeby te moje zarobki wzrosły? I czasami słyszałem, teraz nic. To jakby nie ma opcji, nie? Że mówię, dobra, to co się musi wydarzyć w ciągu kolejnego pół roku, że jak przyjdę za pół roku, to powiecie, Marcin, to było tak super zrobione, że z największą przyjemnością damy ci tą podwyżkę.
Nie miałeś czy takiego podejścia, że możesz zacząć być problematyczny do twoich przełożonych przez to, że zadajesz takie pytania? W Hekato wierzymy, że nieważne jak robisz rzeczy, dopóki dowozisz efekty. Wejdź na hekato.pl i zobacz, co czarnego przygotowaliśmy dla ludzi myślących tak jak my.